Pięciominutową obsuwą. E, bardzo miło mi Was powitać na konferencji Mobilization. E, I will say a few words in English. E, you probably noticed that the webpage is in English, but most of the presentation is Polish. I will uh, explain why. It's because when we created Mobilization three years ago, we created it with the idea in mind to invite speakers from abroad, uh, foreign speakers, uh, good uh, presentations. Uh, two years ago, we didn't try it because it was the first mobilization. A year ago, we tried, but no one came. And this year, we tried. We spoke with many companies, with few companies. Uh, and there's one uh, volunteer, one brave person who, who came to us from abroad. So uh, I would like you to give a warm welcome to Maria. Maria, please stand up. Uh, Maria came from uh, Saint Petersburg, I believe. No? Okay. <laughs> Maria works in JetBrains. JetBrains is uh, in, based in Saint Petersburg, yes. And Czech Republic? Munich, okay. So Maria came from Munich. Uh, okay. I would say uh, that we were honored. Uh, I will switch to Polish again, if it's okay for you, or you prefer English? Okay. E, Pani prezydent miasta Łodzi Hanna Zdanowska jest naszym patronem. Bardzo mi miło to wam zakomunikować. E, to świadczy o tym, że ta konferencja jest coraz lepsza. Już się boję, co będzie na czwartej edycji. Dzisiaj mamy tak, trzydziestu sześciu prelegentów z całej Polski, trzydzieści pięć prezentacji, jedna jest jakby podwójna. E, jest pięć równoległych ścieżek, więc jest z czego wybierać. E, co najważniejsze, jest to bezpłatne wydarzenie. E, catering oczywiście e, dopóki do wyczerpania zasobów, ale jest przez cały dzień. I wszystko to dzięki naszym sponsorom. Tak, chciałbym podziękować przede wszystkim firmie Mobica, która jest sponsorem diamentowym, jest także moim pracodawcą i no, jest troszkę niejawnym sponsorem, ponieważ trochę w pracy muszę też pracować nad Mobilization. Chciałem podziękować sponsorom platynowym A B B, Allegro Group i firmie Samsung. Samsung już drugi raz z nami. Te dwie firmy A B B i Allegro Group po raz pierwszy. Bardzo nam miło. E, sponsorzy Gold, e, Cybercom Group, Microsoft, Rule Financial, Symphony Teleca i TomTom. Bardzo dziękuję. E, Base i I P Contracts po raz pierwszy. Bardzo dziękuję. I UpCode, JetBrains, sponsor Copper, sponsor e, i licencji na I D E UpCode. Jeśli ktoś jest zainteresowany, będziemy losować na koniec konferencji.
E, mamy bardzo dużo partnerów, e, szczególnie dużo dodaliśmy w ostatnim tygodniu. Prawdopodobnie, że ta konferencja się spodobała, to wszyscy chcą być partnerami, ale my bardzo lubimy współpracować, więc mamy dużo partnerów. Pozdrawiam szczególnie dwie konferencje, e, CrackDroid i nową konferencję, którą będzie organizował Wojtek. Na koniec będzie rozlosowana wejściówka na konferencję Wojtka. Konferencja Mateusza jest darmowa. Znaczy Mateusza. Konferencja krakowska jest darmowa. Okej. Okay. Jesteśmy tu dla sponsorów, tak? E, e, dla prelegentów, ale także e, dla sponsorów. Chcielibyśmy, żeby byli zadowoleni, więc wymyśliliśmy taką grę. Na ten identyfikator proszę naklejcie sześć gwiazdek różnokolorowych. E, sponsorzy Platinum, Diamond i Gold mają te gwiazdki. Powinni mieć przynajmniej. E, kolory nie mogą się powtarzać. Okażcie na stanowisku Jack. Na koniec losujemy nagrodę. Konkursy dzisiaj. E, tutaj można przeczytać książki, AirDrone. Mateusz, pokażesz swojego AirDrona. Tak wygląda. E, gadżety, upominki A B B, Samsung Galaxy S cztery od firmy Samsung, e, Amazon Kindle, książki, gadżety, jeszcze raz, TomTom Runner, e, zegarek i dyski S S D od różnych firm, między innymi Rule Financial. E, sprawdźcie na stanowiskach, na pewno jest więcej konkursów. E, ponieważ chcemy, żeby coś po naszej konferencji zostało, prosimy, tweetujcie Mobilization trzy, hashtag. Losujemy na koniec jeden post, który też wygra nagrodę. Dobra, zapraszamy Was na manewry. Manewry są niestety e, nie dla wszystkich, ponieważ nie ma tak dużego klubu. E, można wygrać to na e, prezentacjach e, od prelegentów na wejściówki na afterparty. Na koniec też będziemy rozdawać. Specjalne podziękowania dla osób, które pomagają nam od zawsze. Paulina, Pauliny nie ma. E, niestety dzisiaj grafiki, plakaty, koszulki, wszystko robi Paulina. Ja marudzę, Paulina robi, jest, jest dobrze. E, Beata pomagała nam dotrzeć do studentów, Michał załatwił catering, e, pan Piotr Krym z Sitodruku wydrukował koszulki. Dziękujemy. Chyba muszę przyspieszyć. Ja jestem z Jaga, zapraszam Was na, na prelekcję, zapraszam Was do zapisania się do stowarzyszenia, e, żebyśmy byli silniejsi i zrobili jeszcze lepszą konferencję. Drugim organizatorem jest grupa kropka net. E, podobna grupa do Jug Łódź, tylko opiera się na dotnecie. I tak, na dzisiaj zaplanowaliśmy... Nie ma mikrofonu.
Nie ma mikrofonu.
Bateria. Zagł- <laughs> Przynudzam na pewno. Dobra, słuchajcie, tak. E, sto dziesięć dostępnych miejsc, to chyba jest troszkę przesada, jest troszkę mniej. E, zarejestrowaliśmy ponad tysiąc osób, e, tak no, z myślą, że trzydzieści procent nie przyjdzie, jak to na darmową konferencję. E, jest trzydziestu sześciu prelegentów, o tym wspominałem, trzydzieści pięć prezentacji, dużo partnerów i dwunastu sponsorów, którym bardzo jeszcze raz dziękuję i prosiłbym o brawa dla sponsorów. Mateusz z Base'a tak bardzo chce się pochwalić swoim airdronem, więc na slajdzie slajdach w czasie przerwy będą reklamy sponsorów. Jest też reklama Base'a i tam jest adres, gdzie można wygrać airdrona. Mateusz, chcesz coś powiedzieć?
Cześć. A, jestem Mateusz, e, jestem z Base, mam dzisiaj prezentację, ale na początek chciałbym wam powiedzieć właśnie o naszym konkursie, który, który organizujemy. Do wygrania jest ten dron. I zadanie, zadanie będzie cały czas tutaj na slajdach, e, widoczny link, e, link do, do opisu zadania i do A P I. A polega ono na tym, że robicie calla do, do, do restowego A P I po, po taki challenge. E, to wam odpowiada, że musicie na przykład odesłać na dany identyfikator, musicie odesłać e, kolor, e, który jest specyfikowany przez serwer. No i musicie naklepać na, na swoich urządzeniach bądź nie. A właśnie, właśnie taką aplikację, która będzie te, te kolory wysyłać. Jeżeli ktoś będzie z was miał problem, no to nasze stoisko jest za gdzieś w tamtym kierunku. A jeżeli nagle by się okazało, że A P I przestało działać albo coś takiego, no to, no to dajcie nam znać. A jakiekolwiek pytania na pewno, na pewno będziemy odpowiadać. Dron czeka na zwycięzcę. Dzięki.
I pamiętajcie, że nie tylko Base organizuje konkursy, tak już mówiłem, telefony, zegarki do wygrania. E, teraz tak, technicznie to piętro jest nasze. E, na piętro niżej możemy schodzić, e, ale nie za często. <laughs> Toalety są tutaj dwie i są też na dole. Szatnia jest na dole, jak ktoś z-, zapomniał. E, Wi-Fi, e, mo-, e, Mobilization i hasło jest J U G Łódź dwa tysiące trzynaście. E, ja jeszcze chciałem się zapytać, kto był na Mobilization jeden z obecnych osób? A na Mobilization dwa? Okej, no dobrze, czyli coraz więcej nas przychodzi. Dzięki wielkie, że trzy razy już tu przy-, przyjechaliście. No i za chwilę Wojtek za dwie minutki rozpocznie swoją prezentację Awesome Unit Testing. Prezentacja po polsku.